Jak wiecie, mój serwer boxpvp bagmc.pl posiada rozbudowany sklep na stronie. Wchodząc na niego macie możliwość zakupienia rangi, kluczy oraz wielu innych usług za prawdziwe pieniądze. Jednak teraz pojawia się pytanie, czy boxpvp na bagmc jest robione pod kasę? Odpowiedź na to pytanie brzmi: nie wiem, nie posiadam aktualnie takiej wiedzy. Natomiast postanowiłem, że chcę to sprawdzić razem z wami w tym właśnie filmie. A zrobię to w następujący sposób. Zakupię na stronie itemy za kwotę 100, 300 oraz 500 zł. Następnie po odebraniu kitów z zakupionych rang oraz otworzeniu kluczy wybiorę się na strefę PvP i przetestuję, czy zakupione itemy dadzą mi niemożliwą do osiągnięcia dla innych graczy przewagę nad moimi przeciwnikami. Także ze wstępu to tyle, a ja przechodzę do zakupienia itemów za 100 zł. Okej, a więc ja w tym momencie znajduję się na stronie www.bagmc.pl, jestem na sklepie, no jak widzicie zarówno 100 zł mogę na pewno zakupić rangę Bagger. No i w tym momencie zostaje mi jeszcze 5 dych, także wydaje mi się, że najlepszą opcją jest po prostu zakupienie legendarnych kluczy, których niestety nie zakupię 40, ponieważ bym potrzebował jeszcze dychy, że po prostu zakupię za to 20 sztuk zarówno 30 zł, no i 10 sztuk zarówno 15 zł. Także tak naprawdę zostanie mi jeszcze piątka, ale niestety nie mam na co tego wydać, także w tym momencie kupuję itemy i przechodzę do Minecrafta. Okej, a więc w tym momencie właśnie została mi przydzielona na serwerze ranga oraz 30 legendarnych kluczy, że w tym momencie jedyne co wystarczy zrobić, no to oczywiście odebranie kita Baggera, który w tym momencie ma 8 seta, podczas gdy łącznie tych setów jest na serwerze 15 i tak naprawdę mamy już połowę setów ogarniętą. Dodatkowo trzeba sobie oczywiście odebrać kit odłamki, ponieważ kit odłamki akurat dla Baggera jest tak OP akurat sprawą, że to trzeba odebrać. No i ostatnią rzeczą są oczywiście klucze, których tutaj jest łącznie 10 legendarnych, no bo są dwa pospolite, które oczywiście można tutaj w kantorze sobie rozmienić na klucze legendarne, czyli tak naprawdę mam łącznie 40 legendarnych kluczy, seta ósemkę, także w tym momencie jedyne chyba co zostało do zrobienia, no to tak naprawdę otworzenie tych kluczy. Mam nadzieję, że drobną mi jakieś fajne odłamki. I co, wracam po otworzeniu wszystkich skrzynek. Okej, dobra, itemy, które udało mi się zdobyć, to są dwa odłamki 13, dwa odłamki 12, trzy odłamki 11, 4 dziesiąte i pełno jakichś tam słabszych, aczkolwiek moim zdaniem naprawdę mega fajny drop, patrząc na to, że w dniu, w którym nagrywam dla was ten odcinek, najlepszy właśnie odłamek, który może dropnąć, to jest odłamek 13, a dropł mi aż dwa, także naprawdę fajnie. W tym momencie rozmienię sobie to wszystko na jakieś słabsze odłamki, zupgrade'uję seta jak najbardziej mogę, no i wyruszamy na bitkę. Dobra, generalnie z tych odłamków, które mi dropy, udało mi się zrobić całą dziewiątą zbroję, 11 miecz, no i kilofa nie upgrade'owałem, bo stwierdziłem, że po prostu nie ma sensu dawać na to odłamków. Dodatkowo dokupiłem sobie bardzo dużo totemów, bardzo dużo stręczy, cobwebów i tak dalej, i tak dalej. Kurde, ja mam jeszcze 14 odłamek, dobra. Sorry, że przerywam wam film, ale mam dla was informację. Od tego piątku każdego dnia o godzinie 18:00 na bagmc.pl będzie respił się smok w endzie. Aby się do niego dostać, będzie trzeba wpisać komendę /smocza kraina. Tylko tyle miałem do powiedzenia, więc zapraszam do dalszego oglądania. Dobra, okej, tak się zdziwiłem przez chwilę. Dobra, okej. 14 odłamek jeszcze mam, dobra, okej, to wymienię jeszcze ten odłamek, bo ewidentnie mi tutaj wyleciało pola widzenia, także wydaje mi się, że chyba uda mi się zdobyć 10. zbroję. Generalnie, jak widzicie, wyszło mi równo 16 odłamków dziesiątych, także bez problemu myślę, że ogarnę sobie tutaj 10. zbroję, gdzie to tylko było. Dobra, tutaj klata, spodnie, buty, dobra, okej. Także dobra, sorry, generalnie udało mi się zdobyć 10. zbroję, a nie 9, czyli jest naprawdę dobrze. O wiele lepiej niż w ogóle myślałem, że będzie. Myślałem, że drobnie mi maksymalnie tyle odłamków, że zdobędę, nie wiem, może miecz 10, I zbroję to w ogóle się nie zupgrade'uję, ale z tego co widzę, to naprawdę fajnie to wyszło, więc teraz chyba po prostu zacznę sobie szukać jakichś oponentów, no i mam nadzieję, że uda się wbić jakiś fajny ranking, bo generalnie w tym momencie jest dosyć średnio. <laughs> Dobra, typowy totem, dobra, dobra, nice, nice. Generalnie z tego co widzę, tutaj jakiś ziomek z klanu Mike umiera, także fajnie byłoby go tutaj troszeczkę ubić. Dobra, nie udało mu się zaorać, nice. Najgorsze jest to, że ci ludzie zamiast go bić, to po prostu go... Bo nie wiem, ludzie zamiast go kobłębować, to po prostu, nie wiem, go biją i wyknokowują z tych kobłębów, nie wiem, ja tego nie rozumiem. O dobra, zaatakował mnie jakiś kolejny typek, dobra, udało mi się go złapać. Aha, to jest klan Pog, dobra. Nie wiem, czy chcę się z nimi bić, bo oni są dosyć dużymi spoceńcami tutaj na serwerze. Aczkolwiek wydaje mi się, że mam całkiem fajną zbroję, w ogóle jestem ciekawy, jakie itemy dropną za 300 zł. Generalnie jestem w tym momencie w dosyć słabej sytuacji, ale dobra, udało mi się uciec, także spoko. Dobra, zakopywuję tutaj tego. Nie wiem, czy nie zmieniłbym sobie channela na jakiś, gdzie nie ma klanu Pog, bo oni, no widzieliście, kurna, jacy oni są spoceni, no to jest niemożliwe, no. Nie wiem, kurna mać, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Oj, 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 typek wszedł w kratkę ze mną, najgorzej, najgorzej, najgorzej. Dobra, postaram się wylecieć. Dobra, dobra, proszę, proszę, nie, umrę, nie, kurna. Dobra, dobra, ej, dobra, nie wiem totalnie, jak to się wydarzyło. O, typ kupił bagera, gzy, gzy na czacie. Ludzie pewnie będą w szoku, że mam tutaj rangę bager zamiast rangę właściciela, ale spoko, dobra. 180 użyć na bani, było blisko do śmierci, ale udało się uciec, także ja w tym momencie szukam kolejnego jakiegoś oponenta, no i się w niego wklejamy. Dobra, generalnie udało mi się netherytową osobę złapać w kobłęba, także miejmy nadzieję, że w ogóle go zabiję, chociaż raczej wątpię, byłoby naprawdę fajnie, bo zyskałbym o wiele lepszego seta, ponieważ netherite'owe są od 11 stopnia, ale wydaje mi się chyba, że raczej nie uda mi się go zabić. Też Chapixon jest osobą, która w miarę dobrze się, jak widzicie, bije. Ej, dobra, padł totem, nice! Kurna, założył, no ja pierdzielę, ej, ale że mu padł totem ode mnie, gdzie ja mam diaksowego seta, naprawdę moim zdaniem dużo świadczy o tym, że dzisiaj jestem ewidentnie w formie. Tylko że najgorsze jest to, że nie mam kobłębów, jakbym go jeszcze złapał w kobłębach, kurna mać, byłby taki kill. Dobra, generalnie wbiłem się w tym momencie na duże emeraldy i patrzcie, ile tu jest typa, naprawdę jest ich masa. Tylko najgorsze jest to, że dużo z nich jest w jednym klanie, przez co prawdopodobnie będą fokusować akurat mnie, żeby oczywiście pojawić się na odcinku jako cały klan, ale wydaje mi się, że może udać mi się tutaj złapać jakiegoś jednego borowika i po prostu go tutaj na totalnym fokusie dojechać. Dobra, złapałem pierwszego. Dobra, on się zbugował w kobłębie, dobrze. Dobra, padł mu totem, nice. Kurna mać, zabili go oni. Kurde, szkoda, że nie ja, byłby już pierwszy kill na tym odcinku. Dobra, kolejny ziomek w kobłębie, nice. 3, 2, 1. No i kurna, nie padł mu totem, już myślałem, że tutaj będzie taki przepiękny, kurna, efekt do montażu. Dobra, generalnie zaatakowało mnie dwóch typów z klanu Mike, także w tym momencie postaram się ich tutaj jakoś zabić. Najgorsze jest to, że oni nawzajem tutaj sobie niszczą kobłęby pod nogami, także generalnie nie wiem, czy któregokolwiek w ogóle z nich uda mi się zabić. Dobra, generalnie w tym momencie pomyślałem, że wbijanie się w takie duże klany jak Mike, który ma na przykład aktualnie pewnie jakieś 50 osób online, nie jest zbytnio mądrym pomysłem, także w tym momencie chyba po prostu przestanę testować itemy za 100 zł, no i przejdziemy na stronę i zakupimy itemy za 300 zł, no i może z takimi itemami uda mi się w końcu kogoś zabić. Dobra, więc w tym momencie zakupię itemy za równo 300 zł, czyli na pewno będzie mnie stać na bagera, który kosztuje 5 dych i wtedy mi zostaje jeszcze pozostałe 250 zł, także wydaje mi się, że warto po prostu wydać to. No niestety największej wartości kluczy nie kupię, bo największa wartość kluczy to jest 300, także po prostu zamiast tego kupię 2 razy 90, ponieważ 80 plus 10. No i myślałem, że jeszcze uda mi się dokupić 10 sztuk, ale niestety kosztuje to 15 zł, także wykraczałoby to 5 zł poza budżet, także w tym momencie po prostu zakupię te wszystkie klucze oraz rangi, no i przejdę do Minecrafta, a potem przetestuję, jaki item uda mi się zdobyć.
Okej, a więc jak widzicie, jestem już w Minecrafcie, no i mamy oczywiście tutaj rangę Bagger oraz tutaj 180 klucze, czyli dokładnie 2 staki i 52 lege. No i teraz standardowo trzeba oczywiście odebrać sobie kity, ponieważ wiadomo, że została zakupiona ranga, czyli można sobie odebrać tutaj seta ósemkę, można sobie odebrać kit odłamki, no i oczywiście można również tutaj odebrać sobie kit klucze, czyli łącznie mamy tutaj 2 staki i 60 lege, czyli mamy praktycznie 3 staki legendarnych kluczy, tutaj jedynie dwa klucze brakowały, także ja się zabieram do otwierania, no i zobaczymy, jakie itemy mi dropną. <laughs> Okej, a więc właśnie w tym momencie skończyłem robić opening, no i jak widzicie, dropło mi naprawdę bardzo dużo dobrych odłamków. 5 odłamków 11, masę odłamków tutaj jak widzicie siódmych, masę ósmych, masę dziewiątych, dziewiątych aż dropło 20, więc w sumie naprawdę moim zdaniem spoko liczba. Więc teraz jedyne, co chyba zostało zrobić, no to oczywiście przemienić te wszystkie odłamki oraz sety na jak najlepszą zbroję oraz miecz, no i może kilof, chociaż nie wiem w sumie, czy kilof jest potrzebny, no i potem oczywiście trzeba wbić się na bitkę, także ja w tym momencie się tym zajmuję i wbijam się zaraz na niebezpieczną strefę. Dobra, więc jak możecie zauważyć, zamieniłem już wszystkie moje itemy na jak najlepszego seta i udało mi się zdobyć 11 zbroję oraz tak jak widzicie 12 miecz, także moim zdaniem itemy bardzo w porządku, też patrząc na to, że tak naprawdę ja to nagrywam w trzeciej edycji, gdzie ludzie tych itemów za bardzo nie mają, także wydaje mi się, że całkiem dużą przewagę już w tym momencie udało mi się budować nad przeciwnikami, także ja w tym momencie idę szukać jakiegoś Steve'a. O dobra, i od razu tutaj już widzę fajnych jakichś ludzi, także wypiję sobie tylko stręcza dwójkę. No i wpierdzielamy się w typa, ogólnie to jest klan Mike, którego miałem w sumie dzisiaj nie atakować z uwagi na to, jak dużo osób mają, ale typ nie ma totemu w ogóle, co jest? Dobra, dobra, zapałem go znowu, nice, 3, 2, 1, 0, kurna, umrze. Dobra, kobebuję go, kurna, odkobebował ktoś. Kurde, wydaje mi się, że ten typ nie ma nawet elitry, także nie powinno być dla mnie problemu z zabiciem go, aczkolwiek jak widzicie, typek całkiem szybko ucieka. Chyba ma tutaj wytrenowane ewidentnie doggy. No nie, jeszcze wpierdziela się w jakichś typów. Dobra, zapałem go znowu. Najgorsze jest to, że oni cały czas niszczą te moje kobły, no nie. No i typowo, no i typowo, kurna, 40 osób z... Nie, dobra, pieskami na spacerze, widzowie. Nie no, wydaje mi się ewidentnie, że nie ma sensu co wbijać się w osoby klanu Mike, także poszukam sobie po prostu jakiegoś takiego Steve'a bez klanu i takiego może się wpierdziel, nie wiem, tutaj jest jakiś ziomek. Dobra, udało mi się, dobra, totem nice, kolejny totem nice, kurna, padnę, nie, nie, koksik. Nie, no i uciekł typo, ja pierdzielę, no nie wierzę. Dobra, jeszcze mnie kobłebują w 10, no nie wierzę, nie wytrzymam. Co jest grane z tymi typami? Dobra, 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 udało mi się uciec, nie wiem totalnie jakim cudem, ale dobra. Chyba muszę po prostu zmienić channel na jakiś, gdzie nie ma klanu Mike, bo to jest naprawdę przesada. Dobra, generalnie biegam sobie trochę po channelu drugim i zauważyłem dwóch jakichś Steve'ków, którzy nawet nie mają w sumie założonego klanu, ale z tego co widzę, to są razem. Dobra, złapałem pierwszego w kobłęby, nice. Dobra, totem, czy zginie? Nie, proszę, kurna, nie wiem. To jest grane. Ile razy ja mam uderzać takich ludzi, żeby oni ginęli? Nie wiem. Dobra, zginął, nice, plus 46. Dobra, okej. Totalnie się nie spodziewałem, że uda mi się go zabić, ale dobra, zrobiliśmy chyba pierwszego killa dzisiaj, że naprawdę myślę, że spoko i pora znaleźć kolejną osobę. No nie, typ napisał do mnie, że dopiero wbił na serwer, że mu oddał itemy. Dobra, oddaj mu itemy, widzowie. Dobra, generalnie przed chwilą ziomek przyszedł tutaj na spawna, niestety nie złapałem jego itemów, ale dam mu po prostu kita SVP-a. No z uwagi na to, że typ to co dopiero zaczął rozgrywkę, więc niech trzyma tu jakieś fajne przedmioty. Dajmy mu może jeszcze jakieś koksy. No i jeszcze sypnę mu tutaj odłamkami 11, żeby miał za co kupować sobie itemy. Daj mu jeszcze jakiś totem, no i odłamki 11. Dzięki wielkie, mordo, że tutaj <laughs> Dałeś się zabić, że tak powiem. 3, 2, 1, 0. Proszę, niech zginie. Dobra, zginął, nice, plus 43, dobra, zobaczmy, jakie miał itemy. Okej, szóstego seta miał, nie ma w sumie tragedii. Dobra, od razu postaram się zabić tego typeczka. Ale dobra, tamten typek mi gdzieś uciekł, także wydaje mi się, że tyle mi wystarczy, jeżeli chodzi o te itemy. No i w tym momencie przechodzimy do najlepszych, czyli do itemów za 500 zł. Okej, więc w tym momencie znajduję się na stronie BagMC po raz ponowny. No i standardowo oczywiście warto tutaj kupić bagera, ponieważ no on kosztuje 5 dych, a już mamy ósmego seta na start, gdzie aktualnie jest maksymalnie 15. Pewnie jak oglądacie ten odcinek, jest już 20, ale no wiadomo, o co chodzi. No i zostaje nam 450 zł, także wydaje mi się, że 300 warto wydać tutaj na 220 kluczy, ponieważ jest oczywiście 200 sztuk plus 20 gratis. No i zostaje 150, czyli po prostu kupię sobie tutaj 80 sztuk plus 10 gratis za 120. Łącznie wyjdzie 330 sztuk, czyli no w stakach nie wiem, ile to jest, zaraz się przekonamy. I oczywiście do tego bager. Także ja w tym momencie przechodzę do zakupów i widzimy się w Minecrafcie. Dobra, więc w tym momencie zostały itemy przydzielone na moje konto, no jak widzicie, jest to 5 staków kluczy i 10, tak jak to było przy każdej innej kwocie. No i oczywiście dodatkowo do tego seta mogę sobie odebrać kit klucze oraz oczywiście kit odłamki. Także generalnie ja robię teraz krótkie cięcie na otworzenie tych kluczy. A no i jeszcze właśnie muszę wymienić tutaj pospolite na legę. Dobra, czyli łącznie wyszło ich 5 staków i 20, także myślę, że naprawdę spoko. Robię szybkie cięcie i zobaczymy, jakie itemy mi wypadną. Dobra, generalnie w tym momencie właśnie otworzyłem wszystkie moje klucze. Jak widzicie, dropła mi naprawdę spora ilość bardzo dobrych odłamków. Jak widzicie, 8 odłamków 13 jest w tym momencie posiadałem w moim ekwipunku, także naprawdę spoko. 7 odłamków 12, 7 odłamków 11, pełno odłamków 9, pełno odłamków 8. Naprawdę generalnie jest bardzo dużo itemów fajnych, także ja w tym momencie sobie to po prostu wymienię na seta i zobaczymy, co uda mi się zdobyć. Chociaż wydaje mi się, że zbroję 12, 13 na spokojnie powinienem sobie ogarnąć. Okej, a więc w tym momencie właśnie ogarnąłem sobie wszystkie itemy. No i jak możecie zauważyć, udało mi się zdobyć całą zbroję 12, miecz 13, no i kilofa nie upgrade'owałem, tak jak we wcześniejszych częściach, z uwagi na to, że no po prostu nie jest on zbyt ważny w tym odcinku, także moim zdaniem itemy są naprawdę mocne, też patrząc na to, że nagrywam to w trzeci dzień edycji bagmc.pl boxa, także w tym momencie idę sobie znaleźć jakiegoś frajera z gównianym setem, no i zobaczymy, czy uda się go zabić. Dobra, generalnie udało mi się złapać pierwszą osobę w kobłęby, tylko że jego klan oczywiście musi mnie bić od pleców, także spróbuję jakoś się sfokusować, chociaż kurna maśnie, no oni będą mnie wpychać cały czas, pani mi totem. Dobra, okej, na jednego hita praktycznie byłem, ale na szczęście udało się wyjść. Wydaje mi się, że po prostu najmądrzejszym sposobem na zabicie kogokolwiek tutaj z tego klanu Mike, no to będzie po prostu fokusowanie się na jednego jakiegoś najsłabszego typa, tylko że no najgorsze jest to, że oni i tak czy siak biją mnie cały czas od tyłu. To jest dosyć problematyczne, ale dobra, typek dostaje generalnie tutaj dosyć mocny oklep. 3, kurna mać! Już jak nie miał elity, to tak naprawdę ziomek był na dwa hity, aczkolwiek no niestety nie udało mi się go zabić. Nie wiem, czy na pewno warto się bić z tymi majkami. Nie, ja chyba, widzowie, sobie odlecę. Tych majków jest zdecydowanie, widzowie, zbyt dużo, także poszukam sobie po prostu jakiegoś pojedynczego samego typa. Okej, i właśnie tego znalazłem, także sobie go... Fajnie, że typa nawet nie hitłem, nie? Dobra, okej, zakobłębowałem pierwszą osobę tutaj, taką pojedynczą. Miejmy nadzieję, że uda mu się zabić, dobra, nice. No i typikalowo, widzowie, gówno, no ja nie mogę.
Nie wiem. Dobra, udało mi się zakombować typa, zobaczymy, czy uda się go w ogóle zabić. No i kurna się wypełzał. Najgorsze jest to, że tych majków serio jest bardzo dużo. Ja muszę tutaj zacząć na live naprawdę budować sobie klan doggy, bo ewidentnie to widzowie trzeba zwalczyć jakoś ten klan, nie? To jest przesada. Dobra, autentycznie tak mnie stiltował ten typ, że ja nie wyjdę z tego serwera, dopóki go nie zabiję. Nie, autentycznie, nie, gonię go przez godzinę, jak będę musiał. No oczywiście, no i do koleżku przyprowadzi, no i do koleżku. Dobra, wypieprzasz. Dobra, zabijałem Majka, nice, 3, 2, dobra, okej, zabiłem plus 66, nice! Dobra, jest zemsta, zemsta na tych Majkach w końcu. Dobra, dobra, tyle mi wystarczy chyba w tym odcinku, serio. Dobra, jest, jest, dobra, nice. Dobra, dzięki wielkie, że oglądaliście. Podsumowując, czy serwer jest pay to win? Nie, nie uważam tak, nie uważam, że jest pay to win. Oczywiście wydanie pieniędzy w sklepie bardzo ułatwia rozgrywkę, aczkolwiek nie powoduje, że praktycznie jesteście jakimiś chodzącymi maszynami do zabijania. Także moim zdaniem naprawdę giga spoko, dzięki za oglądanie odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Siema!